No co panowie, testujemy bardzo polecany wynalazek do akurat motocykli firmy carpuride, to się chyba tak czyta. Dlaczego to? Dlatego, że próbowaliśmy różnych rzeczy i wszyscy zauważyliśmy jedną rzecz, że jak łączymy sobie kask bezpośrednio do telefonu, to wszystko, muzyka jest transmitowana bardzo dobrej jakości, bez żadnych opóźnień. Natomiast jeżeli łączymy telefon do jakiegoś urządzenia, i o tym będzie za sekundeczkę, spada strasznie jakość dźwięku. To co, Janciu, może byś to otworzył, ten nasz wynalazek, co?
Ja się boję.
Boi się, Janek się boi, dobra, ja się nie boję. Przyszło, słuchajcie, to dzisiaj program nie jest sponsorowany, to jest ważne. Rafciu zakupił to z własnych pieniędzy.
Tak, musieliśmy to kupić z własnych. Jak nigdy, nie?
Tak, to prawda.
<laughs>
Powiedz, jakie pieniądze?
Rafał, zapłaciłeś za to bez dostawki do BMW koło 800 parę dziesiąt złotych.
Około 8 stówek.
Co jest śmieszne, nie na stronie firmy, tylko na pewnym
194 dolary, coś takiego. Strona firmy na tym znanym portalu oczywiście.
znanym portalu takim handlującym przez internet. Dosyć duże urządzenie, siedmiocalowe. Dostępne są dwa, ale ze względu na nasz wiek stwierdziliśmy, że w sumie większy obraz to lepiej. No tak to wygląda, słuchajcie. Poprzednie unboxingi, jakie oglądaliśmy, mówili, że to jest lekkie. Nie wiem, Rafał, weź zobacz, czy to według Ciebie czy to jest lekkie urządzenie? Ja może trochę podniosę kamerę, to będziemy więcej troszeczkę.
Nie jest lekkie.
To jest lekkie?
To jest lekkie.
Proszę.
O!
O, super, super, super.
Proszę uprzejmie.
Odplączmy może te kable, słuchajcie. Tak, Rafciu, tu wyjmij te kable. O, o, super.
Odepnij to.
I zważmy, ile to waży w ogóle.
To jest skręcane, tak.
Co to znaczy lekkie, nie? Bo to też jest ciekawostka Dropsa. 378 gram. Huh.
To nieźle. To tyle, co bardzo odporny telefon.
Jestem ciekawy właśnie, ile dla ciekawości, słuchajcie, waży telefon.
Połowę twój waży 170.
Słuchajcie, no nie, zobacz, to jest 100 gram różnicy tylko. No, różnica, tak, rozmiar, no,
23 plus.
To jest telefon, tak, to jest 23 plus, słuchajcie, różnica no jest spora. No dobra, no to co tu dalej? Wykonane jest to w miarę. Ma taki daszek, jak widać. To będziemy zaraz demontować, bo mamy tu...
A kula jest 1 cal.
Będzie pasowała chyba do...
Zastanawiam się, czy to będzie współgrało z RAM Mount.
A, wiem, o co ci chodzi. Z ramautem. No, zaraz to będziemy widzieli.
To jest do weryfikacji za chwilę.
O, tu masz to, o tym mówiłeś.
O, weź tu pokaż do kamery, Rafciu.
Myśmy łączyli ten sposób, chcemy mieć, czyli telefon łączy się z jednej strony z urządzeniem, z drugiej strony łączy się z naszym, jak to się nazywa, komunikatorem, powiedzmy. Natomiast to jest ten sposób jest beznadziejny, bo obniża jakość dźwięku.
I to dokładnie pasuje.
O. Janek, pokaż to dla tych, którzy będą się pytali.
To jest oryginalny X-Grip od RAM Mounta.
I pasuje.
Pasuje.
I to akurat, słuchajcie, pasuje. No dobra, no to słuchajcie, dwie rzeczy już wiemy. Mamy też
Patrz, dali nawet
mamy też za własne pieniądze kupioną, słuchajcie, dostawkę do oryginalnego uchwytu tego adaptera BMW. Będziemy to w drugiej części filmu kręcić. Teraz zobaczymy tak na szybko, jak to się w ogóle łączy, jak to działa. Podłączymy tylko szybko okablowanie. Dobra. To mamy i weźmiemy sobie jeszcze od Janka.
to tak ma być.
Weźmiemy sobie od Janka.
Prąd.
Weźmiemy sobie prąd. Tak, Rafciu, weź tam ogarnij prąd. Ogarnij prąd.
Tu jest wszystko.
Co jest potrzebne? USB-A?
Zwykłe USB-A, tak, tak.
No to odłącz wszystko. Cyk.
Cyk.
No ale to cyk to musi wystarczyć, więc...
No nie, tu mamy długi kabel przecież.
Poczekaj. Mhm. Jest długi kabelek. No i super.
Tylko według instrukcji, bo tam się któryś jest mocniejszy.
Ten jest... Czerwony jest szybszy, czarny jest...
Okej, włączyliście? O, słuchajcie, odpaliło od razu. Odpaliło od razu.
No dobrze. Dobrze, słuchajcie, no to co, Janek czy Rafciu? Janek ma najnowszy, słuchajcie, telefon. Wydaje mi się, że to pójdzie najszybciej. No wygląda to fajnie, bo naprawdę te... Zobaczcie, tak dla ciekawości. Janek, dałbyś może twój telefon? Weź odpal ikony, żeby było porównanie.
Ikony w sensie wielkościowo?
Ikony w sensie wielkości ikon, no.
Proszę bardzo.
Niech on tu sobie leży i wtedy go ustawimy. Trzeba mu...
Tak, Janek, i
Sparujemy
Znaczy
teraz spróbuj to...
Bluetootha.
to jest mały telefon też, weźmy pod uwagę.
No, mały, no nie taki mały, no ja bym powiedział, że on jest standardowy, nie?
No to jest S24.
S24.
Dobra.
Bez plusa.
Bez plusa. No dobra, no to słuchaj, Rafciu, ty jako nadworny informatyk weź, spróbuj to nam połączyć.
I tu zrobimy Bluetootha.
I teraz byśmy łączymy, słuchajcie, co? Telefon, tak? O, zobaczcie.
Jest. Carb BT Trans.
No to
Nie,
nie, powinno być S24.
ja bym to cofnął.
A, sorry, sam do siebie.
Tak, sam do siebie.
<laughs>
Się nie łączymy.
No, więc jeszcze raz.
To jeszcze raz chyba.
No nie, bez sensu, żeby sam do siebie się łączył.
Wywołaj.
Macie rację. Szukamy.
Mhm, ja również wyszukuję.
Właśnie nawet nie wiem, jak jest w instrukcji, co do czego ma się łączyć.
Znaczy my teraz słuchajcie, na razie zobaczymy, jaka jest prędkość, tak, jak to działa, jak się łączy.
Nie, chodzi o to, parujemy telefon.
Carpuride.
Tak.
Paruję.
Mhm.
No.
Paski.
Powiąż.
Powiąż.
Zgadza się.
No i super, tak? Jeszcze nie połączono.
Jest. I włącza się ikonowo jak Android Auto.
Przejął. A, super.
I dokładnie jest interfejs Android Auto.
Super. Czyli mamy Janka. Janku, zobacz, jakie aplikacje można tu uruchomić. Weź zobacz w Androidzie Auto.
No widzisz, chyba prawdopodobnie przełączyło się albo na mojego Spotify'a, albo na YouTube'a. Nie mam pojęcia. Teoretycznie powinieneś móc sterować z tym.
Tu będą aplikacje.
Mhm.
I co my tu mamy?
No on ma wybrane aplikacje, jak to w Android Auto.
Aha.
Nie wszystkie są dopuszczone.
Tak, zaraz sprawdzimy właśnie, jak działa ten mirroring. Jakaś pogoda, radary, Janosiki. Weź zobacz Janosika, czy działa.